Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wilson i witam was przy okazji gry Kingdom. Parę słów o tej grze. Jest to bardzo ciekawy pikselowy survival w klimacie średniowiecza. Za zadanie będziemy musieli poszerzać nasze królestwo i przeżyć dzień po dniu, nie dając się pożreć potworom. Dobra, czas sprawdzić, jak mi pójdzie. Lecimy. No dobra, moi drodzy, jesteśmy już w rozgrywce. O, jelonki przed nami uciekają. Wylosowało nam królową, bo za każdym razem jak zaczyna się nową grę, to może nam wylosować albo królową, albo króla. Zobaczymy, jak przyjmie się ten odcinek na moim kanale, to w razie czego będziemy robić kolejne podejścia. Są, słuchajcie, pierwsze pieniążki. Zbieramy je sobie. Potem będziemy mogli je wykorzystywać do rozbudowy naszej bazy. O, tutaj możemy zacząć. Potrzebny jest jeden pieniążek do tego. Tutaj już są nasi poddani. O, tutaj... Gdzieś tutaj można było rozbudować wieżę. Czekajcie. Już mamy naszych pierwszych łuczników, oni polują na króliki. I z nich mamy pieniążki. A tutaj nam się rekrutują inżynierowie. O, tutaj nasi inżynierowie już budują pierwsze umocnienia. Dobra, zbieramy pieniążki. Zobaczymy, ile przetrwamy przy naszym pierwszym podejściu. No słuchajcie, zapuszczają się coraz bardziej na prawo. Bo to, to towarzystwo jest niegroźne. Musimy potem uważać, bo tutaj możemy natknąć się na potwory. Za niedługo też się zacznie noc i wtedy zaczną przychodzić pierwsi wrogowie. Dobra, słuchajcie, zapadł zmrok. Niedobrze. O, weźmy, zbudujmy sobie mur też po tej stronie. Ja, słuchajcie, chyba źle to rozegrałem. Potrzebuję więcej łuczników. Ale no nic, musimy, musimy bazować na tym, co już mamy. Możliwe też, że w ogóle nie wrogowie nie przyjdą pierwszej nocy. Ja, ja już trochę nie pamiętam, jak to wyglądało. A nie, patrzcie, leci pierwszy wróg. Halo. Dobra, może, może przeżyję. Patrzcie, z, z obu stron są. Dobra, ten zginął. Patrzcie, ale tutaj cały czas jest. Niedobrze. O, patrzcie.
Przeżyliśmy pierwszą noc, super. Odbudujmy mury i porekrutujmy nowych łuczników. Ja w tym celu zapuszczę się dalej w głąb lasu. Tam widziałem ludzi, którzy jeszcze nie mają żadnej określonej roli. O, patrzcie, widzicie? Weźmy mu, dajmy pieniążek. Hop. O, on już idzie do nas. Patrzcie, a ta karawana ciekawe do czego służy. No nic, potem jak będziemy mieć więcej pieniędzy, to na pewno to sobie sprawdzimy. Ci ludkowie zaraz do nas przyjdą tam. Też muszę uważać, kiedy używam sprintu koniem. Bo on się męczy zwyczajnie, a jak potem ja się za bardzo za daleko zapuszczę w głąb lasu, a będzie akurat noc, to ja nie zdążę uciec wrogom. Dobra, zobaczymy, czy są jakieś nowe pieniążki. Kurde, coś słabo polują ci nasi, ci nasi towarzysze. O, patrzcie. Trochę jest pieniędzy. Rozbudujmy mury może najpierw. Dobra. Ty masz jakieś pieniądze? Nie. O, o, patrzcie, jest pieniążek. Weźmy sobie od razu, zróbmy kolejnych łuczników. O. Dobra, słuchajcie, jest kolejna noc. Obyśmy to przetrwali. Zaraz się, słuchajcie, zlecą. Eee, patrzcie, leci kula, pieniążek mi ukradł, halo. Dobra, tutaj ten się wybronił. Jeszcze zobaczymy, jak tam idzie sytuacja. O, ten też się wybronił, super. Dobra, słuchajcie, już się kończy noc. Zaraz dostaniemy podatki z całego dnia. To będziemy mogli je wykorzystać sobie. Na pewno pójdę po więcej ochotników, którzy zostaną obywatelami naszego królestwa. O, patrzcie, są pieniążki. Dobrze, super. Dobra, lecę od razu na prawo, tam ich sporo widziałem. Tutaj dwóch. Dobra. Ej, halo. Dobra. Wziął pieniążek. Lecimy dalej. O, tutaj dwóch kolejnych. Hop. Dobrze. Dobra, na razie wracam. Mamy czterech nowych osadników. Od razu zrekrutujemy kolejnego łucznika. Upolowałeś coś nowego? Halo? Nie. O, patrzcie, ma trochę pieniędzy. Dobrze. To może zróbmy od razu sobie dwóch łuczników. Czemu by nie? Dobra. O, ten też ma pieniążek. To by się przydało zbudować. I naszą fortecę też przydałoby się zacząć rozbudowywać powoli. O, masz jakieś pieniądze? Halo? Nie masz. Po tej stronie na razie nie ma nic ciekawego. O, patrzcie, jest pieniążek kolejny. O, dobra, super. Masz trzy. Przydałoby się, słuchajcie, wieżę zbudować. Dobrze. Zbudujmy może wieżę najpierw. Wieże tak działają, że tam na stałe będą siedzieć łucznicy i będą mieć większe pole do strzelania w wrogów, którzy będą atakować nasze mury. O! Dawaj pieniążek, dawaj go, halo. Dobrze. Jeszcze jeden nam jest potrzebny do zbudowania drugiej wieży.
Albo wiecie co? Nie. Wolę kolejnego łucznika. Słuchajcie, nie wiem, czy dobrze zrobię, ale weźmy go z... Nie, źle zrobiłem, halo. Bo już jest noc, nie wiem, czy on zdąży doleźć do naszej bazy. Może zdąży, bo tutaj są łucznicy jeszcze po, po drodze. Potencjalnie mogą potwory go teraz zaatakować. Patrzcie, oni się już chowa... Kurde, on chyba nie zdąży. Nie wiem, dobra, jest szansa, jest jeszcze szansa, dobra. Spróbujemy go deskortować. Nie, żeby to coś dało, bo i tak my jako władca jesteśmy bezbronni w tej grze. Dobra, uff, przeżył. To dobrze, cieszy mnie to. Macie jakieś pieniążki? O, coś jest. To słuchajcie, może... O! Zbudujmy wieżę. Dobra, a następnie chyba zainwestuję w fortecę. Teraz czekam, aż się skończy noc. Na razie te ataki nie są jakieś specjalnie duże. Potem też inni rodzaje przeciwników zaczną przychodzić. Więc potem to naprawdę się zacznie robić ciężko. O, dobra, pieniążki z podatków. Budujemy fortecę. Dobrze. To chyba działa w ten sposób, że podatki są wyższe, więc to na pewno nam się przyda. W ciągu tego dnia na pewno będę chciał zbudować kolejny poziom murów, żeby poszerzyć nasze ziemię. O, trochę pieniędzy. Od razu po nowych osadników lecę. O, tutaj mamy jednego koleżkę. Tutaj jeden. A nie, patrzcie, dwóch jest. Dobrze. Zobaczę jeszcze dalej. Ale więcej już na pewno nie wezmę. O, patrzcie, pi- pieniądze? O! Skarb w lesie znalazłem, super. O dobra, tych jeszcze wezmę i na tym koniec. Dobrze. Nasz koń się zmęczył, muszę teraz powolutku sobie wrócić. Dobra, siły wróciły galopem, halo! Macie coś pieniędzy? O, super, jeden pieniążek. Zbudujmy mur kolejny. Czy w wieżę będę chciał inwestować teraz? Nie wiem, jeszcze zobaczę. Na pewno zrób mi łucznika kolejnego. O, i tutaj mur stawiamy. Mogę? Nie mogę. Najpierw muszę skasować drzewo zapewne. Nie, halo! O, dobrze. To kasuj. Kurde, patrzcie, jak się szybko noc robi. Niedobrze, niedobrze. Ja mam w ogóle inżynierów jakiś? Patrzcie, nie mam inżyniera. A nie, jest inżynier, dobrze. Dobra, kolejnego łucznika sobie zrekrutuję. O, i tu postaw mi wieżę. Super. Jeszcze wieżę chciałem po drugiej stronie. Nie wiem, czy mi się uda. Chyba mi się uda. Tylko pytanie, czy skasowanie tego jednego drzewka to sprawi, że, że będzie można budować. O nie, patrzcie, jeszcze mu... Nie, dobra. Tutaj chyba sobie daruję. Nie, już, słuchajcie, noc jest, nie ma co. Nie będę ryzykował.
Mogę też fortecę większą zbudować. Chyba starczy mi pieniędzy, no. Spró- spróbujemy. A nie, nie patrzcie, nie starczyło. Kurde, jeden pieniążek tylko. Dobra, tutaj trzeba uważać. Tutaj jest gorąco teraz. Na razie jakoś nam to idzie. To na pewno mury... Ej, halo! Czemu, te, te, czemu ten chciał zdezerterować? O co chodzi? Weź mi może zrób kolejnego łucznika. Słuchajcie, już jest koniec nocy, przetrwaliśmy, super. Dobra, pieniądze teraz z podatków nam przybędą. O, już mamy pieniążki. Dobra, rozbudujemy w takim razie naszą bazę na, na zachód. Dobra, zrobimy na pewno wieżę i mury. Dobra, idziemy po nowych osadników w takim razie. Tutaj jednego sobie zrekrutujemy. Dobrze, o. Tutaj jest jeden czy... Jeden tylko. Jeszcze jednego spróbuję. Dobra, a, patrzcie, jeszcze... A nie, jest jeden, dobra, super. To tego, tego jednego też zabieramy do siebie. O. A, słuchajcie, chyba to tak działa, że oni dezerterują wtedy, kiedy nie mają obowiązków. Czyli musimy zrobić z nich albo inżyniera, albo łucznika. Bo tak to nam znikną. Dobra, leć do mnie. Masz jakieś pieniądze, halo? Kurde, nic nie mają. A może wy coś macie? O, patrzcie ile pieniędzy. Dobra, na pewno... Ja tutaj chcę mury większe zbudować. Będzie nam to na pewno potrzebne. I w lepsze wieże na pewno też będę chciał zainwestować. Dobra, leć do mnie. Dobra, pieniążek kolejny. Ile ich mamy? Dwa pieniążki, to nam nie starczy na za dużo. Więcej pieniędzy proszę mi dać. Słuchajcie, noc już jest. Ciekawe, potem nam zaczną tacy duzi wrogowie przychodzić. Ciekawe, od której to nocy. O, słuchajcie, są trzy... Mamy trzy pieniążki wreszcie. To może zróbmy kolejnego łucznika. Czemu jest czerwony księżyc? Żeby to nie było, że to jakaś gorsza noc jest od, od innych. Patrzcie, zdążysz? O dobra, patrzcie, przy, przyspieszył, dobrze. Oj, tutaj, tutaj jest gorąco. Patrzcie, ile ich jest. Słuchajcie, niedobrze, niedobrze. Dobrze, uff. Przetrwaliśmy. Ciekawe, jak na zachodzie poszło. Mam nadzieję, że równie dobrze. Dobra, żyjemy. Super. Ale słuchajcie, czerwony księżyc oznacza, że jest większa fala przeciwników. To już będziemy wiedzieli. Dobra, koniec nocy. Idziemy po podatki. Dobrze. Więcej łuczników. Dobrze. Może mury rozbudujmy, możemy? O, dobrze. Teraz zbieram, słuchajcie, kasę na lepszą fortecę. Na razie więcej osadników nie będę rekrutował, bo szkoda mi pieniędzy. Tym bardziej, że i tak nie mogę im przydzielić obowiązków. Dobra, dawaj mi tego pieniącha. Dobrze. O, możemy naszą fortecę rozbudować teraz.
Dobrze. O, patrzcie, jak to teraz wygląda fajnie. A ciekawe, co to zmieniło. Ale to chyba tylko wpływa tak, że to lepsze podatki mamy. Dobra, teraz inwestujemy, słuchajcie, w lepsze wieże. Dawaj mi tego pieniącha, dobrze? Kurczę, już idzie noc. Wiecie co? Nie. Ja wolę kolejnego łucznika. Jak słuchajcie, nam teraz ta fala nowa przyjdzie, to my się nie pozbieramy. Tym bardziej, że i tak to już jest, nie wiem, czy piąta, czy szósta noc z kolei. Zaraz będzie naprawdę gorąco. O, jest kolejny pieniążek, super. Dobra, już jest noc, już jest noc. Mamy dwa pieniążki, kurde. Nie wiem, albo zainwestuję w łucznika, albo zbieram na tą wieżę nieszczęsną. Nie wiem w sumie, co mam zrobić. Wiecie co? Nie, łucznik. Ja wolę łucznika. A w dzień będziemy rozbudowywać wieżę. Ja potrzebuję jak największej siły ognia. Tym bardziej, że ja też nie wiem, co mi teraz przyjdzie. Ja pamiętam, jak dawno temu w to grałem, to czasem wystarczył jeden ten wielki przeciwnik, ten jeden wielki potwór i on jest na tyle mocarny, że jest w stanie przejść przez dwie warstwy murów. Patrzcie, zajec, a oni chyba nie polują w nocy. Tak mi się wydaje. No nic, dobra, czekamy na dzień. Patrzcie, oni chyba nie przyjdą tej nocy w ogóle. No, tak to, tak to wygląda. No i dobrze w sumie. Dobra, widzieliście? Tylko się dzień zrobił, zaczęli polować. Dobrze, bierzemy pieniążki. Teraz inwestujemy, słuchajcie, chyba że więcej osadników. Nie, dobra, muszę mury zbudować. W końcu. To tu mi od razu buduj. I kolejnego inżyniera też bym w sumie zrobił. Dobrze. Może daj mi tego osadnika jednego. Ładna muzyczka leci teraz. Wiecie co, mówiąc szczerze, bardzo przyjemnie mi się nagrywa tą gierkę. Dobra, więcej pieniędzy potrzebuję lepszej wieży. Ile to potrzebuję? Pięć monet. Na jedną. Jest bardzo dużo. O. Kolejny pieniążek. Cztery mamy. To chyba w ten dzień jeszcze jedną wieżę będziemy mogli rozbudować. W to na pewno będę chciał zainwestować. Ja się muszę wybierać właśnie w las, bo tam są czasami skarby. No nic, teraz już tego nie zrobię, jest za późno. Mamy pięć monet, to robimy szybko wieżę po tamtej stronie. Dobra, mamy wieżę po tej stronie, nową. Tylko jeszcze musi nam zbudować.
Patrzcie, już są. Oj, oj, patrzcie. To jakiś nowy rodzaj wroga. Widzi, widzicie to? Ma coś na gębie. Pewnie ma więcej punktów życia, czy coś w tym stylu. Ja myślę, że bez problemu tam ci też sobie poradzą. Wiecie co? Zaraz będzie koniec nocy i od razu ruszamy na zachód, na poszukiwania skarbów. O, dobra. Ruszamy, szybko. Ciekaw jestem, czy jest taka możliwość, żeby, nie wiem, naszego konia ulepszyć, coś takiego, ale chyba nie, nie ma tu takich możliwości w tej grze. O, ta karawana nieszczęsna. Kurde, jakieś skarby po tej stronie czy coś. Prawa strona wyglądała o wiele bardziej interesująco pod tym kątem. Jest tam więcej tych obozowisk. Patrzcie, co to jest? Ty, patrzcie, jakaś kaplica. Ciekawe, czemu to służy. O, a to co to jest? Ciekawe. O nie! Widzieliście to? To jest, słuchajcie, portal z tego wrogowie właśnie wychodzą. Chyba to tak działa, że możemy potem inwestować w pieniądze, żeby je usuwać, coś w tym stylu. No nic, niestety ta wyprawa mi się nie udała. Nie ma nic ciekawego po tej stronie. Trochę szkoda, bo zmarnowałem tylko cały dzień prawie na to. Byle, słuchajcie, do bazy wrócić. Spróbujemy ją jeszcze trochę zupgrade'ować, zanim się dzień skończy. I będziemy swoich sił próbować potem od następnego dnia. Dobra, powróciliśmy wreszcie. Dobra, dawaj mi pieniądze. O, patrzcie, ile z nich teraz pieniędzy wyskakuje. Tutaj teraz zainwestujmy. Dobrze. Może kolejnego łucznika. Tutaj, tutaj wieża lepsza. Dobrze. O, patrzcie, a o co z tym chodzi? Tego, słuchajcie, nie pamiętam. Ja pewnie to robiłem, ale to było dawno temu. Dobra, tutaj wieża obsadzona. Super. Dobra, macie jakieś pieniądze? Dla mnie? O, jeden. Zawsze to coś. E, wiecie co? Ja lepszej fortecy potrzebuję. Nie wiem, czy... nie starczy mi pewnie, tak? No nie. Potrzebuję lepszej fortecy, bo będę mógł wtedy mury chyba kamienne stawiać, tak to działa. Albo wiecie co? Ja chcę tego rolnika, czy o co z tym chodzi. Ciekawe, czemu to służy. Może podatki z niego będziemy mieć większe, czy coś? Zobaczymy. Na razie rolnik czeka, pewnie on pracuje w dzień tylko. Zobaczymy. Macie jakieś pieniądze dla mnie? Nie. O! I są podatki. Słuchajcie, ale na dziewiątym dniu sobie tutaj zakończymy ten odcinek. Jeśli podoba wam się seria, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Będę wiedział, że czekacie na kolejny odcinek. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!